Cześć, witam serdecznie z tej strony Arkadikus. Jak się macie, moi drodzy? Tegoroczne nominacje Grammy w kategorii Best Score Soundtrack for Video Games wywołały burzę. Większą niż niejeden zwiastun nowej gry. Wśród nominowanych znalazły się ścieżki dźwiękowe także do dodatków. Mowa o Star Wars Outlaws oraz Avatar The Frontiers of Pandora. Z kolei zabrakło tej, która była w tym roku najjaśniejszym punktem branżowym świadku. Ścieżki dźwiękowej do Clair Obscur Expedition 33. Fani są wściekli, no i też nie ma im się co dziwić, a media branżowe nie zostawiają na kapitule Grammy suchej nitki. I słusznie, jeden z niewielu momentów, kiedy ja się z tymi mediami branżowymi też osobiście jak najbardziej zgadzam. Na początek warto powiedzieć coś o samej nagrodzie za najlepszą ścieżkę dźwiękową. Jest ona okej, stosunkowo nowa, ale samo uznanie dla muzyki z naszego Giereczkowa pojawiło się już dużo wcześniej. Mamy prostą linię czasową, ukazującą tak naprawdę historię muzyki z gier w nagrodach Grammy. Zresztą o tym wspominałem również w krótkiej historii gamingu, na którą zapraszam tych, którzy jej nie oglądali. Jak wejdziecie na mój kanał, ona od razu leci. Taki dokument około 40-minutowy, jeśli pamiętam. 2011 rok, moi drodzy, i właśnie o tym utworze wspominamy. Cywilizacja 4 i utwór Baba Yetu, napisany przez Christophera Tina, który zdobył właśnie Grammy. Tak jest, moi drodzy, bo właśnie czwarta odsłona Cywilizacji przeszła do historii jako pierwsza gra, która otrzymała nagrodę Grammy. To jest, wiesz, Baba Yetu, Yetu, mlie mimbuni, Baba Yetu, amino, Baba Yetu, la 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 la. W 2013 roku mamy kolejny tytuł, czyli Journey i za utwór odpowiadał Austin Wintory. I tam było to nominowane do Grammy w kategorii właśnie najlepsza ścieżka dźwiękowa do mediów wizualnych, czyli krótko mówiąc filmowej, obejmującej filmy oraz seriale. W 2022 roku, to w tym roku powstaje kategoria stricte Best Score Soundtrack for Video Games and Other Interactive Media. Tak, dokładnie w 2022 roku dano grom w swój własny niejako gatunek dźwięku, gatunek muzyki, gdzieś, gdzie można im oficjalnie przyznawać nagrodę za muzykę.
We might not be alone.
No i rok, w którym nastąpiło pierwsze wręczenie Grammy dla gier, już tak oficjalnie dla gier, to rok 2023 i zdobyła ją Stephanie Economou za muzykę do Assassin's Creed Valhalla Dawn of Ragnarok. No i jak widzicie, właśnie dopiero od 2 lat muzyka z gier No ma na Grammy własne, pełnoprawne miejsce, a nie, że jest gdzieś upychana kolanem. Dlatego no nie powinno dziwić, że wokół nominacji wciąż pojawia się mnóstwo kontrowersji. I te kontrowersje są naturalne, ale w tym roku sytuacja stała się wręcz absurdalna, bo wśród nominowanych znalazły się nawet ścieżki dźwiękowe do dodatków wspomnianych gier Ubisoftu, czyli Star Wars Outlaws i Avatar The Frontiers of Pandora. Jest też muzyka do Sword of the Sea autorstwa Austina Wintory'ego, a także ścieżki z Helldivers 2 oraz Indiana Jones and the Great Circle. No i dobra, Gordy Haab akurat dość umiejętnie wzorował się na mistrzu Johnie Williamsie i to akurat trzeba mu przyznać, to nie jest akurat taka wielka kontrowersja. Ale i tak zabrakło tej, o której było w ostatnich miesiącach najgłośniej, czyli muzyki do Clair Obscur Expedition 33. Ta ścieżka dźwiękowa przecież z miejsca zdobyła serca graczy oraz krytyków. No i kapitalną robotę przecież odwalił kompozytor, czyli Lorien Testard, a także wokalistka Liz Duport Percier, jeśli dobrze odmieniam, bo francuski to nie mój język, no której głos nadał muzyce niesamowitej głębi. W tej sprawie postanowił wypowiedzieć się sam Austin Wintory, nominowany w tym roku za właśnie Sword of the Sea. I oto co powiedział. Cytat. Gratulacje dla moich przyjaciół i dziękujemy Recording Academy za uwzględnienie Sword of the Sea na Grammy 26, ale smuci mnie brak Expedition 33 wśród nich. Z radością zamieniłbym się miejscami. Ta ścieżka to definicja tego, co zasługuje na nominację. I tu właśnie o to chodzi. Nikt nie mówi, że muzyka w tamtych grach jest jakaś zła. Chociaż przypuszczam, że w tym dodatku do Star Wars Outlaws jak zwykle wszystko było złe. <laughs> Ale ten poziom był tylko jeden. No i sami przyznacie, że skoro sam nominowany otwarcie odnosi się do sprawy, no to przykład ekspedycji zahacza o poważną kontrowersję, bo nie mówimy tu o jakimś anonimowym twórcy albo grifterze, influencerze, który po prostu chce poddymić, a o człowieku, który zdobył uznanie już ponad dekadę temu, czego dowodem jest jego nominacja sprzed ponad dekady za muzykę do Journey. I przypomnę, muzyka autorstwa Wintory'ego walczyła w nie swojej kategorii. I patrząc na to wszystko, trudno nie być pod wrażeniem, że jakiś osobnik pod krawatem po prostu wybrał sobie kilka pierwszych lepszych z brzegu dużych tytułów i tyle. I to jest cała nominacja, całe Grammy. Bez jakiejkolwiek chwili refleksji. No i dobra, nie oszukujmy się. Wszelkie kapituły przyznające nagrody artystyczne są naturalnym generatorem często słusznych kontrowersji. I tu odejdę na chwilę od giereczkowego świata, skupiając się na Bliskiej memu sercu muzyce rockowej. Rock, metal, moje klimaty. Weźmy Rock and Roll Hall of Fame, gdzie co roku wybuchają małe lub duże afery. Fani muzycy latami oburzali się na brak nominacji dla Iron Maiden. Ja się wychowałem na Iron Maiden personalnie. Motorhead czy Pantery. Opóźnione o dekady wprowadzenie takich zespołów jak Kiss było otwarcie wyśmiewane przez samych artystów. O! Rock and Roll Hall of Fame. Ani Ironów, ani Motorhead, ani Kiss. Kirk Hammett z Metalliki ostro skomentował brak włączenia Motorhead i Thin Lizzy do Galerii Sław w 2020 roku, mówiąc: naprawdę myślę, że gdy dzieją się takie rzeczy, to może być kwestia pokoleniowa. Po prostu niektórzy starsi decydenci tego nie łapią. Po prostu tego kurwa nie łapią. Nie widzą, jak ogromny wpływ, oddziaływanie i inspiracje potrafią mieć niektóre zespoły. Bruce Dickinson z Iron Maiden stwierdził kiedyś, że osoby decydujące o nominacjach powinny odstawić Prozac i sięgnąć po piwo. I dodał też, że gdyby Maiden kiedykolwiek zostali nominowani, odrzuci udział w gali, bo muzyka rockowa jest żywa i nie powinna trafić do mauzoleum z Cleveland. No, cały on. Podobnie zachowali się zresztą The Sex Pistols. Zostali przyjęci do Galerii Sław, ale odmówili udziału w ceremonii, a w oświadczeniu nazwali Rock Hall kałużą sików? Jeśli tegoroczne nominacje pokazują coś jasno, to to, że Grammy wciąż nie ma wyczucia w tym, jak traktować muzykę z gier. Traktują ją po macoszemu, wręcz pogardliwie. Kategoria istnieje dopiero 2 lata, a już zdążyła zebrać wiele kontrowersji. Clair Obscur zasłużyło na nominację, przynajmniej na nominację. Wie o tym cała branża, włącznie z rywalami. I skoro nawet Austin Wintory mówi, że oddałby swoje miejsce, to jednak coś poszło bardzo nie tak, bo tak, Expedition 33 to tytuł wybitny, także muzycznie, a może nawet i przede wszystkim muzycznie. I patrząc na to, co się dzieje przy innych nagrodach albo samych nominacjach do nich, to możemy spodziewać się podobnych cyrków w kolejnych latach. A, no właśnie, i jeszcze taka ciekawostka na koniec, czyli to, że The Game Awards zacieśnia współpracę z Amazonem. Impreza będzie transmitowana w Prime Video i niedługo mają zostać ogłoszone tegoroczne nominacje, więc przygotujcie popcorn, bo to może być bardzo ciekawe. Niech zgadnę. New World jako najlepiej utrzymywana i najlepsza gra multiplayerowa. Dzięki za uwagę, trzymajcie się cieplutko, cześć!